Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Madar. Witam was dzisiaj już na czwartym odcineczku z gierki Kingdom Rush na tym kanale. I oczywiście mam nadzieję, że dzisiejszy odcineczek będzie się wam podobał. Oczywiście zachęcam was do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz zostawienia subskrypcji na tym kanale. No ale ja już nie przedłużam i lecimy dzisiaj do gierki. Okej, jesteśmy już tutaj i jak widzicie, jesteśmy, kurczę, dorobiliśmy się własnego zamku i teraz musimy się bronić. Tutaj nasz dzisiejszy bohater nam w tym pomoże i mamy nawet swoich rycerzy, a to dzisiaj jeszcze lepiej niż na ostatnim odcineczku. I 700 kasiory, no to tak, dobra. Tutaj będą z trzech stron nam szli, czyli tak, zrobimy... Tutaj sobie tych walniemy i tutaj tak samo. Później tutaj możemy tak, tak. Myślę, że to będzie dobra formacja. Tutaj może tych. Tym damy do towarzystwa może tych i tych. Albo nie, w sumie sprzedajmy. I tutaj też tych. Mam nadzieję, że to wystarczy na razie. Więc zaczynajmy. Tutaj jakiś nowy znaczek. Co to jest za znaczek? Skrzydełka, to nie zapowiada się zbyt dobrze. Czekaj, ty troszkę ucieknij sobie może. Kurczę, damy jeszcze magów, zaupgrade'ujemy i będzie cool. No i co tu teraz jest? No i o co chodzi? I co to, nietoperki? Ale słodkie nietoperki! Dobra, damy łuczników, bo z tego co się nie mylę, to raczej no moich na ziemi ich nie załatwią. Ale co wy... Chyba już myślałem, że nikt do nich nie strzela. Ej, nietoperki są easy. Tutaj nasza bohaterka ma wilczka. Patrzcie, jakiego wilczka. Tutaj jakiś owczarek niemiecki czy coś w tym stylu. Rasa nieznana. Lecimy teraz do nich. I patrzcie, już niedługo możemy sobie ulepszyć ten epicki znaczek za 300, ale co tam? Dobra. To... Ej, co to są za czarni łucznicy? Dajesz, lecisz, wilczek ich załatwi. Leć, no. Dajesz, dajesz, no. Chcę się tu pokazać od dobrej strony. Okej, dobra. Teraz twój wilk może się sprzydać, lecisz. No ale podejdź tu troszkę. No, ja cię, ale ty nie masz walczyć, Jezusiu, no co ty nie rozumiesz? W słowie nie walczyć. Okej, patrzcie na to! Mamy takich magów zarąbistych! O nie, nasza bohaterka ucieka, nie! Zginęła. Ma grób.
Ma grób! Pierwszy raz mi bohater zginął. Dobra, damy jej tutaj takie tak o, żeby było. Ja cię... O, czekaj, odrodziła się, no super w sumie. Co to są, jacyś katowie? Nie, dobra. Myślałem, że to nie są ci łucznicy, tylko jacyś ci kaci, czy jakoś tam zwą. Tutaj dookoła, dobra, tutaj ich damy. Nie no, co ty robisz? Ja cię, panie, ale ty jesteś serio, ta bohaterka jest słaba. Chyba Geralta wolałem. I dzisiaj nic nie popsuje mojego humoru, bo ja chcę bić te parę, te trzy gwiazdki. Więc wiecie, ja tu kurczę, już masz drugi pomnik, Geralt nie miał ani jednego. Tutaj jeszcze dupniemy. O nie, o nie. Czekaj, cię serio. Damy magów, damy łuczników. W tym łuczników ulepszymy. No co mi zabijasz moich... Co to jest? Masowane ataki, nie ma tak łatwo. Okej, dobra, nie trafiłem, ale co tam? Proszę cię, pokonaj ich przynajmniej raz. Lecz na nich. Dobra, dobra, ale nie tak na nich, prosto. Jezus, ale ja o tą bohaterkę się muszę troszczyć, ja cię. A gorzej niż dzieckiem, kurczę, z nią. Dobra, kogo by teraz tu zupgrade'ować? Czy ich... No dobrze, patrzcie, mamy prawie każdy rodzaj tych ulepszeń na maksa. Co to? Co to jest? Pieska zniszczyli! Kurczę, czekajcie, czekajcie, bo ja tu muszę wypróbować to. Co to jest za tarczę? Mają jakąś lepszą? Nie rozumiem tego. Uciekaj, że nie będziesz mi ciągle umierać. To będzie hańba dla mnie, gdy mój bohater będzie ciągle umierał. Co to jest? Wszystkie jednostki! Co to są za mini te? Dobra, szybko. Upgrade. Co on robi? Co to jest? Co to za przeproszeniem jest? Szybko upgrade. No bo wiemy te małe, tego robota dużego. Czy on wyrzuca te małe? Tak, on wyrzuca te małe! Co się dzieje? Szybko! Algieria, idź tu! Szybko, 230 dałeś, dobra.
Dajemy na ciebie. Ja cię, a już się tak cieszyłem z tego. Chyba czas użyć czegoś tutaj naszego. Proszę, niech to pomoże, proszę. Co to jest? Co? Ale mu dobra, dobra, dało nam to troszkę tego czasu i tak tego wszystkiego, no. Dobra, dajemy ci jakiegoś tego unita. Nie wiem, co to da, ale oby coś dużo. Kurczę, dobra, wszystkie jednostki do przodu. Gdzie wy jesteście? Tu, dobra. Zupgrade'ujemy was, nie wiem po co, ale was zupgrade'ujemy. I dajemy tutaj na razie wszystkich na was. Ej, ale to jest stresujące. A nie mam tu już nic, nie! Aleria, chodź tu szybko to. Ej, ale to jest koksowa, pierwsza raz taka runda zarąbista. No ale najgorsze jest w tym Boże, że to, że moje strzałki nic na nim nie robią, to jest najgorsze. Dobra, mam już mniejszą połowę HP, bo dzięki temu, że użyliśmy tego ulta, troszkę mu to zabrało. Kurczę, nie! Okej, dobra, kogo by tu można było jeszcze ulepszyć? Wy, bądźcie tacy. Okej, dobra, na niego! Piesek Algierii go zatrzymuje, tak dobrze! Jakieś trujące strzały masz? Nie, on się przedostanie. Nie, dobra, kupiliśmy te strzały i możliwe, że wygra. Decydujący cios, Algieria, dajesz go! To musisz być ty! Algieria, pokonałaś go! Trzy gwiazdki i walka z bossem, to było zarąbiste! Na początku myślałem, że ten level będzie taki trudny, co nie myślałem, a później się okazało, że był taki łatwy, co ja sobie myślę, dobra, i nagle tu jakiś boss, ja cię, ej, to było zarąbiste. Ten boss był zarąbisty, więcej takich leveli. Nie no, ja wam dzisiaj dziękuję za oglądnięcie tego odcineczka i oczywiście mam nadzieję, że wam się podobał. No i żegnam się z wami, więc hejo!